Kosz w programie Pogaduchy do poduchy. Jest 3:48, ale tutaj chciałem zapowiedzieć nadchodzącą rundę w Ekstraklasie, w naszej kochanej lidze piłkarskiej, bo dzisiaj wracają mecze i muszę o tym po prostu nawinąć. Dlatego tutaj będą dzisiaj dwa spotkania zapowiedziane. Stal Mielec dzisiaj gra swój mecz i gra także GKS Katowice. I tutaj na samym początku od tego właśnie spotkania chciałem zacząć, bo przecież do GKS-u trafi Szymczak, czyli zawodnik Lecha Poznań, 22-latek, który w Lechu nie spisywał się najlepiej, to mało powiedziane. Zawodził na całej linii i jako kibic Lecha jestem bardzo zadowolony, że został wypożyczony. Tam nie ma opcji wykupu, więc na samym końcu jak się sprawdzi, to do Lecha sobie będzie mógł wrócić. Ale trzeba tutaj zaznaczyć, że no po prostu w Lechu się nie spisywał. Czy grał na pozycji, czy grał na skrzydle, czy grał na dziewiątce, nieważne na jakiej grał pozycji, to po prostu to był zawodnik, który zawodził. Nie? Denerwował kibiców, denerwował strasznie. Trener go wystawiał często na nie tą pozycję, co powinien, a jak już wystawiał go na dziewiątce, no to wyglądał dramatycznie ten zawodnik. Więc ja się cieszę, że odchodzi, że trafi do GKS-u Katowice, ale nie jestem jednym z tych, którzy będzie hejtował, który będzie wyzywał, który będzie ubliżał Szymiemu, bo ja wierzę w to, że on jest naprawdę w stanie się gdzieś tam odbudować, może w tej Gieksie. Może to nie jest po prostu zawodnik, który wejdzie w buty, żeby grać w tak dużym klubie jak Lech Poznań, ale może właśnie w takim mniejszym klubie jak w GKS-ie, może tam się odbuduje i tam będzie grał dużo lepiej jak w Poznaniu i strzeli kilka goli, no i Lech <laughs> jeszcze na nim zarobi. Taka prawda, ale żeby ten zawodnik gdzieś tam stanowił o sile Lecha, żeby gdzieś tam pomógł Lechowi w walce o te najwyższe trofea, to ja w to po prostu mocno wątpię, bo miał tyle czasu, wiele lat był i wiele lat po prostu zawodził, więc na samym końcu cieszę się, że w końcu ten problem został rozwiązany i że Szymczak gdzieś zagra i że zagra jednak w Ekstraklasie, zostanie w naszej lidze, bo to jest też bardzo ważny zawodnik w kontekście nadchodzących młodzieżowych mistrzostw Europy, bo jest jednym z wyróżniających się piłkarzy kadry młodzieżowej, więc on tam będzie dalej grał. Jeśli chodzi o kolejnych zawodników, no to jest bardzo fajny mecz. Może nie dla każdego, ale Stal Mielec tutaj właśnie z GKS-em Katowice. To bardzo ciekawy mecz. GKS bardzo ofensywna drużyna, więc na pewno tutaj zobaczymy kilka goli. To nie będzie mecz na 0-0, nie? Tym bardziej, że to jest pierwszy mecz rundy wiosennej, więc tym mocniej jestem przekonany, że tutaj padnie kilka goli i wszystkich zapraszam, żebyście obejrzeli ten spotkanie już o godzinie 18 w Canal Plus. Każdy, kto kocha polską piłkę, kto lubi Ekstraklasy, na pewno ten mecz odpali. Jeśli chodzi o ten drugi mecz, to oczywiście ten mecz, który tutaj głównie chciałem zapowiedzieć, bo to mecz pomiędzy Lechem Poznań. Lech zagra u siebie na Bułgarskiej przeciwko Widzewowi Łódź. Mecz podwyższonego ryzyka oczywiście i super, bo będzie ponad 32, nie, na pewno będzie ponad 30 tysięcy, mogą być nawet 32, 33 tysiące. To jest naprawdę blisko rekordu, bo to jest ciągle styczeń. <clears throat> Jeśli chodzi o mecze styczniowe i lutowe, no to jakiś tam rekord na Bułgarskiej to było 34,5 tysiąca w meczu pucharowym jakiś czas temu. Jest duża szansa, znaczy może nie duża, ale jakaś tam szansa, że ten rekord zostanie pobity już właśnie jutro. Mecz o 20:30. Widzew osłabiony, Rundicza nie będzie. Lech Poznań natomiast, tak jak powiedziałem, stracił kilku graczy, ale jeszcze nie zamknął okienka transferowego, bo chce nabyć przede wszystkim napastnika, bo nie wiadomo, jak długo Ishak będzie zdrów i tym bardziej teraz nie czuje się najlepiej i to jest duży problem, bo Lech po prostu nie ma rezerwowego napastnika, ale zwolnił tych graczy, których nie chciał mieć, bo wypożyczył przecież Eliasza Andersona i to jest bardzo dobry ruch, bo ten zawodnik też nie spisywał się, nie grał na poziomie Lecha Poznań i był gdzieś tam problemem w szatni, ale najważniejszym ruchem, chyba najważniejszym zdecydowanie ruchem było to pozbycie się w końcu Adriela Balui. W końcu nie ma tego Gabończyka chyba, tak? W końcu nie ma tego zawodnika w Lechu, bo on przez tyle lat zarobił naprawdę sporo kasy, a nie zaprezentował się w żadnym, no kilka razy tam może zagrał kilka dobrych meczy, ale na dobrą sprawę 90 meczów co grał, to po prostu zawodził, wyglądał dramatycznie. Adriel Balua na szczęście już nie gra w Poznaniu, pozbył się Lech Poznań Balui, trafia do Francji, trafia do klubu Kyliana Mbappé, do Caen i tam będzie kontynuował swoją karierę. Ja wczoraj już widziałem zdjęcia, jak tam go witali, takie zdjęcie, które... Pierwsze jego zdjęcie gdzieś w Caen i jak sobie popatrzyłem na to zdjęcie, to się złapałem za głowę i przypomniałem sobie, popatrzyłem na ten uśmiech, jaki to jest gość, jaki to jest imprezowicz, ile on tutaj czasu zmarnował, a jak naprawdę, ja pamiętam, jak przychodził do Lecha Poznań, jak się wszyscy cieszyli, to miał być, pamiętam jak Dawid Dobrasz komentował ten transfer, pisał, że przyszedł kot do Lecha Poznań, no to ja wtedy też to kupiłem i potem tylko się w każdym meczu przecierałem oczy ze zdumienia, jak patrzyłem, jaki ten zawodnik jest byle jaki, jak on nie umie nic zrobić, biegał, wywracał się, jak miał strzelić, to zawsze niecelnie, no po prostu była katastrofa. Cieszę się, że pozbyliśmy się tych trzech zawodników, Szymczaka, bo jest wypożyczony, on jeszcze może wrócić, bo w końcu jest Polakiem, ciągle jest młody, 22 lata, więc gdzieś tam Lech jeszcze na nim może zbić interes, ale czy przyda się Lechowi w kwestii sportowej, w to mocno wątpię, ale najważniejsze, pozbyliśmy się, wypożyczając Eliasza Andersona i przede wszystkim tego Adriela Balue, który w Poznaniu był zdecydowanie za długo.
Co przychodził trener, to mówił, że tak, pozbędzie się go, że szuka tutaj zastępstwa, na ten moment on mu się przyda, dlatego na niego na razie stawia i na razie jest po prostu przydatny, jest potrzebny. No tak nie było, nie? Bo on się nie przydawał, po prostu gdzieś tam trener jeden czy drugi, nawet jak przyszedł Frederiksen, powiedział, że coś w nim widział, nie? I mówi, na razie zostanie, zobaczymy, myślę, że będzie przydatnym zawodnikiem. No a jak było, doskonale wiemy, w ogóle się nie przydał. To jest program Pogaduchy do poduchy na kanale Piłka i Kosz. Trochę późno odpaliłem dzisiaj to nagranie. Obiecuję, że jutro będę wcześniej, gdzieś o 3:35, może 3:40, będzie dużo dłuższe to nagranie. Dzisiaj takie krótkie, ale zresztą nie ma co nawijać, chyba żebym zaczął gadać o koszykówce NBA, ale jutro mam nadzieję, że w końcu ten program o koszykówce nagram, ale też wraca przecież teraz w weekend Premier League, bo także nie tylko Ekstraklasa, przecież będzie także Premier League, a tam naprawdę dużo ciekawych spotkań, między innymi hit Arsenal Manchester City, więc naprawdę będzie co oglądać. Ten weekend zapowiada się wyśmienicie, patrząc pod piłkę nożną. Jeśli chodzi o koszykówkę, również naprawdę dużo dobrych meczów. I na pewno na kanale Piłka i Kosz będzie dużo zapowiedzi, dużo programów na żywo i także myślę, nagram także takie programiki krótkie. Na przykład Neymar, nie? Trafił do Santosu. To jest jeden z moich ulubionych zawodników. Nie ma co mówić, przynajmniej był, bo już teraz nie można mówić, że jest jeszcze zawodnikiem, albo dobra, jest pół z niego gracza, ale myślę, że jest w stanie się odbudować w Brazylii. Na winę, bo Neymar to był jeden z największych talentów. On zdecydowanie mógł zdobyć złotą piłkę, ale jego kariera nie potoczyła się tak, jak powinna. Przede wszystkim zatrzymały ją kontuzje, ale także jego decyzja o tym, żeby iść do Paris Saint-Germain w momencie, kiedy Messi brylował jeszcze w Barcelonie, ale on mógł przecież przyjść w jego miejsce, mógł go zastąpić. Później pewnie zdobywałby trofea z Barceloną, a potem złotą piłkę, ale on zdecydował się na coś innego. Poszedł do Paris Saint-Germain i tam zmarnował swoją karierę, chociaż zmarnował, nie, bo grał, wymiatał, nie? W pierwsze 2 lata to był najlepszy gracz na świecie, albo przynajmniej w jednym roku. Tam się otarł o tą złotą piłkę. Był taki sezon, kiedy po prostu był nie do zatrzymania, tańczył niesamowicie. Potem trochę się ośmieszył na mundialu, tam co chwilę wywracając się, no ale mocno go zawsze, to trzeba przyznać, mocno go zawsze wszyscy faulowali, bo denerwował ten styl Neymara. On często nie kpił z przeciwnika, ale tak tańczył, że przeciwnik czuł się często, że z niego ten Neymar sobie kpi i dlatego często go tak mocno faulowali. No nie miał, to nie jest, to jest bardzo smutne, jak się potoczyła ta jego kariera, ale może fajnie się zakończy, bo Santos nie tak dawno wrócił w Serię B i tutaj taki boost w postaci ściągnięcia Neymara to może być taki boost, że przede wszystkim klub odżyje finansowo, marketingowo, a jeśli chodzi o sport, no to mam nadzieję, że Neymar w końcu nabierze siły, nabierze witalności, bo on po prostu wyglądał dramatycznie. W Arabii Saudyjskiej był, strzelił, zagrał tam 7 meczów, strzelił jednego gola, miał 3 asysty. Patrząc na to, ile kasy zarobił, to jest jakiś dramat, ale jednak marketingowo tam się wszystko spinało, nie? To on był tym takim magnesem i nadal jak popatrzymy na te wszystkie reklamy, na to wszystko, to najwięcej tam było Neymara, nawet więcej niż Cristiano Ronaldo, więc to jest wręcz niewiarygodne, jak to wszystko tam źle wyglądało, ale można było się tego spodziewać, nie? Jak on już wyglądał źle w tych ostatnich latach, w tych ostatnich miesiącach pobytu w Paris Saint-Germain i można takie było snuć przypuszczenia, że on jak trafi do tej Arabii Saudyjskiej, to wcale lepiej fizycznie wyglądać nie będzie, a jak on tam się nie nadał do tej ligi i tak dramatycznie wyglądał fizycznie, no to ciekawe jakby wyglądał w Europie, nie? To już się zastanawiam, ale naprawdę to jest jego klub. Pamiętamy go także z Santosu, on z Santosu przechodził do Barcelony, więc wraca do swoich korzeni. To jest także klub <clears throat> no, taki, który gdzieś tam może pomoże mu właśnie dojść do siebie i może gdzieś tam Neymar złapie ten rytm i za pół roku będzie mógł wrócić do Europy, bo on taki miał cel, nie chciał tutaj podpisywać żadnej dłuższej umowy i wiązać się z tym klubem i ma nadzieję, że trafi niebawem właśnie do Europy, że wróci. Tak naprawdę wiele, bardzo, bardzo dużo klubów z Europy bardzo chciało mieć Neymara, oni nawet nie patrzyli na to, że on gotowy do gry, po prostu właśnie to jest taka wielka postać w świecie piłki, że właśnie tak to by mogło wyglądać, że obojętnie gdzie by trafił, to o tej drużynie by się dużo mówiło, nie? I taki Neymar, bardzo się cieszę, że trafił do Santosu, chociaż z drugiej strony szkoda, że nie w Europie, ale lepiej niż w Arabii Saudyjskiej i na samym końcu może się odbuduje i za pół roku go jeszcze zobaczymy i zobaczymy, jak tańczy, bo on naprawdę umiał z piłką robić takie rzeczy, że taka jest prawda, Neymar był wyjątkowy i nikt mi nie powie, że nie miał tego talentu do tego, żeby zdobywać złote piłki. Tak, Piłka i Kosz na serio, tylko o tym nawijam, nie, ja o polityce tutaj nie staram się nic nie mówić. Mam gdzieś politykę, nie mam na to żadnego wpływu. Oczywiście jestem Polakiem i będę głosował, zawsze głosowałem, ale polityka to jest dno, bagno totalne i tak naprawdę nie mamy żadnego wpływu, nawet jak nam się wydaje, że mamy jakikolwiek wpływ na to, co się dzieje na scenie politycznej w Polsce. A ja tutaj nawijam w nocy w programie Pogaduchy do poduchy o sporcie. I sport kocham i o sporcie nawijam, czy to jest koszykówka, czy to jest piłka nożna. Sobie odpalam w nocy tutaj kamerkę i nawijam do swoich subskrybentów, ale także do nowych ludzi, którzy tutaj czasem skoczą, czasem nie. Dzisiaj naprawdę mała liczba osób na live, ale myślę, że to wszystko, że ostatnio nie było tych programów za dużo. Niebawem wracam już jutro z nowym programem Pogaduchy do Poduchy. Dziękuję wszystkim, którzy byli dzisiaj i przypominam kanał Piłka i Kosz. Subskrybuj, lajkuj, komentuj, a to znacznie poprawi algorytmy YouTube'owe. Widzimy, słyszymy się już jutro. Cześć!